No Mateusz, jesteśmy po kolejnym spotkaniu rundy rewanżowej Nowego Roku. Kolejny remis, po tym bezbramkowym z Odrą. Dzisiaj remisujemy 1-1 z Katowicami. Ale chyba z przebiegu spotkania, tak obiektywnie mówiąc, to zasłużony remis. Jaka twoja opinia na ten temat?
Znaczy, no, mecz mógł się ułożyć w dwie strony. No, tam GKS Katowice też miał swoje okazje. My w ostatniej minucie także mieliśmy, no szkoda, że ten VAR nam zabrał tą bramkę, można powiedzieć. No bardzo chcieliśmy wygrać tutaj po remisie z Odrą, no ale niestety nie udało się.
W porównaniu do tego pierwszego spotkania z Odrą, można powiedzieć, że ta druga połowa dzisiaj była Podbeskidzia lepsza. Z Odrą do przerwy, powiedzmy, stworzyliśmy sobie dużo sytuacji. Natomiast dzisiaj w drugiej połowie bramka Kamila, też okazja Krzyśka. Z czego wynikła, powiedzmy, ta lekko słabsza dyspozycja dzisiaj w pierwszej połowie? Jesteś w stanie powiedzieć?
Ciężko mi powiedzieć, bo naprawdę no, GKS Katowice to jest dobry zespół. Staraliśmy się strzelić bramkę. Brakuje gdzieś tej skuteczności, gdzie moglibyśmy ten mecz szybciej zamknąć, no ale niestety no, teraz mecz z Tychami nas czeka i chcemy zdobyć 3 punkty.
No właśnie wspomniałem też o tej nieuznanej bramce w ostatnich sekundach. Można powiedzieć, że suma szczęścia jest na zero, bo też Matwiej kilka chwil wcześniej nas uratował. Czy GKS was dzisiaj czymś zaskoczył? Może oprócz tej pogody tutaj, <laughs> która nie dopisywała, powiedzmy, do takiej piłki, jaką my lubimy.
Czy no zaskoczył? No wiedzieliśmy, że to jest dobry zespół. Wiedzieliśmy, że to będzie ciężki mecz, no ale tak jak mówię, no powinniśmy tutaj wygrać i to, że Matwiej tam obronił, no to szacunek dla niego, ale uważam, że w kwestii szczęścia, no to powinno nam to oddać i tą bramkę w ostatniej minucie powinni nam uznać.
Za tydzień spotkania z kolejnym GKS-em, tym razem z Tychów. Jak byś zachęcił kibiców, żeby równie licznie jak na ostatnie spotkanie przybyli teraz w sobotę i wspierali Podbeskidzie?
No serdecznie zapraszam wszystkich kibiców, na pewno oddamy całe swoje serce, żeby wygrać ten mecz i zdobyć 3 punkty i żebyśmy wszyscy się cieszyli ze zwycięstwa.
Super, dzięki.
Dzięki.